23 czerwca o 4:30 rano świat wyglądał mniej więcej tak. Ten kawałek koło Brixham w Wielkiej Brytanii tak wyglądał. A my porzuciliśmy gościnną bojkę i ruszyliśmy w drogę. Okej! Mamy światełko nawigacyjne. Z przodu i z tyłu też się palą. Płyniemy na silniku, ale jest tak dosyć jeszcze ciemno, w związku z tym światło nawigacyjne mamy. O, tam daleko ja widzę statek, widzę jego prawą burtę, bo zielone światło widzę. A tutaj główki portu się świecą też. Wejście do portu. A tam w oddali jacht. Opuściliśmy kotwicowisko o 4:30, a ja siedzę na dziobie i wypatruję o tych bojeczek, które oznaczają poty na kraby, te skrzynki na kraby i w które wjechać wcale nie chcemy. Ale widoczność jest świetna. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Mnóstwo. Przy wejściu do portu również. No to jest przesada trochę. Wschodzi sobie słoneczko na czerwoniutko, czyli będzie wiaterek mocny wiał. Trochę wiaterku by nam się przydało. Nie za mocnego, ale trochę może być. Tutaj słońce, a tutaj księżyc. Nie wiem, czy będzie widać. A tu Barry's Head. A tu my. Hello. <laughs> A tu jacht. Wszystko się zgadza. Słoneczko zaczęło wschodzić na czerwono, ale teraz jest po prostu złociutkie. A my sobie płyniemy. No tempo mamy takie 3,5 węzła. O, tu wam pokażę. O, proszę. O, nawet czwóreczkę czasem, ale średnie 3,5 ja bym powiedziała.
A ja stoję i oglądam świat i patrzę, czy nie ma gdzieś bojek oznaczających skrzynki na kraby. Bo to jest coś, na co musimy uważać cały czas. Ja wiem, że ja o tym mówię 50. raz, ale bardzo bym nie chciała, żeby coś nam się takiego wplątało. Wiaterek nam się trochę poprawił, 11 węzłów. Także żagielki pracują, ale my dalej musimy się wspomagać silnikiem, żeby utrzymać tą prędkość 4 węzłów, którą byśmy chcieli utrzymać, żeby bezpiecznie dopłynąć do Portland. No, mamy jeszcze jakieś 40 parę mil. 45 albo coś takiego. Przepłynęliśmy 9 jak na razie. A jest godzina za 10 siódma rano. Ruszyliśmy o 4:30, czyli tą średnią tych 4 węzłów na razie udaje nam się utrzymać. Wygląda na to, że będzie spotkanko z ogromnym statkiem. On robi 16,5 węzła. Jest pod flagą japońską, nazywa się Orion Leader i mierzy sobie 199 metrów na 32, szerokość 9,7 metra. Także no dosyć spory. O, jest w tej chwili 5 mil od nas. Będziemy blisko niego przechodzić. Także zobaczymy, jak to tam wygląda na zewnątrz. No i jest. Cargo ship, prawie 200 metrów długości. No a my musieliśmy zwinąć foka, bo niestety zaczął nam łopotać i nic nie robić. No i wiatr nam się zmienił. Niestety. I musimy płynąć na silniku po jeziorze, które się nazywa kanał La Manche, kanał angielski English Channel. Pięknie się słońce odbija tam tutaj w wodzie. No i ładna pogoda nam się chyba kończy, słuchajcie. Bo o, tam wygląda tak deszczowo trochę. I się powoli wleczemy. No niestety, w tym momencie już pod prąd. Robimy może dwa węzły. Wiatr, jakaś tam ósemeczka, ale kompletnie nam nie pasuje do niczego. No, zobaczcie, jakie jest gładkie morze.
Przed chwilą przemknęła tutaj motorówka koło nas, no ale niestety nie rzucili liny, nie powiedzieli, aj, płyniemy chyba w tą samą stronę, to was pociągniemy. Nie, nie. Nie udało się załapać stopa. Pod prąd na silniku. Jest 10:30, prąd się będzie wracał około 12, 12:30, no i wtedy może nabierzemy trochę prędkości. Płyniemy bardzo wolno, ciągle czekając, aż się prąd odwróci. No i do tego wszystkiego porządnie się rozpadało. Proszę bardzo. Chowaj się, Marcin! W takich warunkach, moi drodzy, autopilot, który tam siedzi i cały czas dla nas pracuje, to jest po prostu błogosławieństwo. No zobaczcie, jak leje. A wczoraj było tak pięknie, aż się wierzyć nie chce, jak tu się pogoda zmienia i to makabrycznie, radykalnie. Patrzcie na wodę, nie wiem, czy będzie widać. Leje deszcz. No i walczymy, moi drodzy. Już nam trochę pomaga prąd. Postawiliśmy też żagla troszkę. Także płyniemy na żaglu i na silniku. No i to jest walka z czasem. Nie wiemy, czy zdążymy. Może być ciężko. Tam w oddali jest latarnia. Musicie mi wierzyć na słowo, bo pewnie tego nie będzie widać. I właśnie przekraczamy Bill of Portland. Tym drugim przejściem oddalonym kilka mil. Ile to mil jest? 7. Około 7 mil od Billa jesteśmy. Może 5 i takim łukiem go mijamy dzisiaj, ponieważ bardzo wolno płynęliśmy cały czas, więc zdecydowaliśmy, że bezpieczniej dla nas będzie ominąć go szerokim łukiem. Także oba przejścia żeśmy zaliczyli. Przy składaniu grota, no niestety się coś tam nam Zrobiło. I Marcin próbuje to teraz naprawić. Oczywiście jest przypięty, o proszę, lifeliną w kamizelce. Jak widzicie, morze jest spokojne. No tak, jak się intensywnie pływa żaglówką, to coraz więcej rzeczy się psuje. Pokażę Wam mój dziennik, Sailing Logbook, tak zwany logbook. Taki bardzo prosty, w którym zapisujemy nasze wyprawy. A niektóre są mniej szczegółowe, niektóre bardziej. No, tutaj na przykład zrobiliśmy 45 mil. Tutaj już sobie prowadzę notatki dotyczące naszej trasy do Portland. No i one przeskoczą na drugą stronę, bo tu się nie zmieści. Jeszcze nas kilka godzin czeka. Troszkę na falach skaczemy, ale jest bardzo spokojnie w porównaniu z tym, gdzie jesteśmy. Bo tutaj w złą pogodę, w tym miejscu między innymi, no i trochę tam bardziej w stronę lądu potrafi się dziać. Ciągnie nas bardzo fajny prąd. Poproszę, nasza prędkość wzrosła dramatycznie. 7,5, 7 notów. Także lecimy jak wariaci. Widzicie te strzałeczki tutaj, one pokazują, że mamy tide ze sobą, czyli mamy prąd ze sobą i on nam pomaga, także jest super. A jeszcze nam zostało 11,6 mili. Jest w tej chwili za 15 piąta. No, nie jesteśmy aż tak optymistyczni, jak tutaj wskazuje tablet, że niby będziemy o wpół do siódmej, bo nie będziemy. Ale mamy nadzieję, że będziemy o jakiejś takiej rozsądnej porze. Bo piwo w lodówce już się chłodzi, moi drodzy, także nie ma. Wakacje wakacjami, ale obowiązki też są. Zaczęliśmy płynąć pod prąd, moi drodzy, trochę, także jeszcze z godzina półtorej, zanim te 5,5 mili przepłyniemy. Ja tu naszykowałam pizzę, bo już żołądki nam się po prostu skręcają makabrycznie. Myśleliśmy, że dopłyniemy i sobie wtedy pizza, piwko, film, tak, relaks, ale już no niedobrze się czujemy, także musimy coś zjeść. Także będzie pizza za chwileczkę. Jak bardzo jesteśmy głodni?
W ogóle? W ogóle. Aha. Czyli taka przekąska tylko. Zbliżamy się do Portland Harbor i tutaj niespodzianka, bo wchodzimy takim wejściem, które jest zarezerwowane normalnie dla dużych statków. To jest, jak to się nazywa? East Ship Channel. East Ship Channel. Żeby tędy prywatny jacht mógł wejść, trzeba zapytać Harbor Mastera no przez radio na kanale 74 o pozwolenie. No i my to zrobiliśmy i takie pozwolenie dostaliśmy. Jest to szybsza droga, żeby dopłynąć tam, <laughs> gdzie zamierzamy. Trochę czasu oszczędzimy, a jesteśmy, powiem szczerze, wykończeni. Zresztą popatrzcie na mnie, ja po prostu już jestem kwadrat zupełny po ilu godzinach żeglugi? 16? <laughs>
Nie wiem, nie chce mi się liczyć.
Także, no nie. <laughs> Jeszcze nie skończyliśmy, oczywiście, tu jest napisane 14 godzin 25 minut.
14 godzin.
14 godzin 25 minut żeglowania, to znaczy płynięcia na silniku niestety. No i tutaj staramy się troszeczkę czasu oszczędzić i szybciej dotrzeć na kotwicowisko. Także używamy East Ship Channel Entrance. O i proszę, coraz bliżej East Ship Channel. Wchodzimy sobie. A proszę, takie fortyfikacje. Tutaj jeszcze nie byliśmy. Po tej stronie. O, jaka ładna latarenka. Rdzewiejąca. No niesamowite te budynki. Po co to tak pobudowane? Tak, harbor ma 2 mile szerokości i trochę jachtów tam jest na kotwicy już. A no my sobie dołączymy do tej grupki. Na szczęście dużo jest miejsca tam. O, tak wygląda. Nawet sporo jachtów tutaj. Znaczy sporo, no kilka jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem. 8 jachcików. Różnej wielkości łódki, nawet jest jeden katamaran. Mały, duży, takie małe jak my. Zawsze mnie to cieszy, jak widzę malutkie łódki. A tutaj stoi jachcik, który się nazywa Aquaholic i my go znamy z South Sea Mariny. Będziemy sobie zaraz kotwiczyć.
Rzucamy kotwicę jeszcze raz. Proszę, jak pani wygląda pięknie. A tutaj zielska jest mnóstwo. 10. Uuu. Ale się naciągnęliśmy. I pięknie. Jesteśmy. No to jesteśmy, kochani. Kula wisi. Kotwica zainstalowana. I dołączyliśmy do małej grupki innych ludzi na kotwicy tutaj. No. Ja się z wami żegnam. Jestem absolutnie wykończona po tych 15 godzinach pływania. 15 godzinach, 11 minutach, odkąd wystartowaliśmy. Więc życzę wam miłego wieczorku i do zobaczenia następnym razem. Pa! Idziemy sobie zobaczyć, jak wygląda nasza kotwica, bo słuchajcie, dwie liny założyliśmy i to był genialny pomysł, bo zobaczcie, co się stało. Lina się przetarła.